Dobry. Tylko się mordy jebane wylać, kurwa.
A ty nie?
Ty. Weź. Dobra, odbij.
No dawaj, podjedź Zbyszek do McDonalda, kurwa.
Weź, weź.
Baniak jedzie, baniaka.
Zbyszek, bo ty chcesz do McDonalda podjechać.
Nie, jak
Weź, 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 pierdółko, to tam kopuluje się trochę, czy nie?
A mam cię uwalić?
A ty cię uwalić?
<laughs>
Łysy jest.
Do McDonalda?
Weź, wy, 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 bo, bo ci wypierdolę, zaraz zobaczysz, kurwa, jebany ty.
Bez słuchawek, dawaj zamienimy, kurwa.
Wypierdalać, to, to, to weź te, te słuchawki pierdoli, to od razu te o asfalt. Kto ma ten łyka, kto nie ma ten patrzy z byka. Idźcie ludzie i ludziska, patrzcie, że wam jest bliska.
To ty przy nie moje studio,
No, no bo to, to ty zaraz siądziesz, kurwa jeba.
To mało dają.
Siadaj. Okej.
Jaką brykę?
Jutro zobaczysz, jak przyjadę do Wietka, kurwa.
Czym?
Jak chłopak, to nie wiem.
Zbyszek, kurwa!
Oni do mnie zaraz wejdziesz, do tego nie przychodzi.
Nie, no bo jeszcze ryba był, no.
Gdzie ja mam zajść? Wiem,
Weź.
ja mam, mam numery za dwadzieścia cztery, znaczy pomyśl.
Co?
Nie ustawisz to, tego?
No nie da się, masz wirusa w telefonie, kurwa.
Czy pierd...
No masz wirusa w telefonie, kurwa.
Co ty pierdolisz?
No mówię ci, kurwa.
Weź, bo co ty karę, kurwa, jak wypierdolę, bo, bo ich jebnę kurwów, pierdolę i od razu blokują.
Gdzie?
A po, co, Paweł na Dali ci?
Zawsze biorę. A mi nie da to?
Na sam dowód. Na legitymacie, kurwa, studentów.
Ty wiesz, ja wezmę.
Ale to był filmik, tak byś tylko wszedł, kurwa, chciał to.
A co ty w kurwy jebany sobie myślisz? Masz to się jeździ. Łykaj trochę. Pół roku nie będę tutaj, za pół roku.
A gdzie będziesz?
Pół, pół roku to chyba <laughs> nie, kurwy powiozę jebane. Encji konkretnej, kurwa. Na, na Ameryce jadę i zobacz na Ameryce jak kurwa będę jakie miotły. I będę ruchał. Dołu i w dupę i masz, posmakuj ja. Jak się smakuje. Sam. Ja i bilet nie miał. <laughs> Jebany tak piszesz? Ruchnę tak. Twojej siostrze.
Trochę tak, palić, kurwa, tego tego.
Kamil.
Co?
Masz siostrę? Masz, nie? Twojej siostrze daję chujostrze.
Co, co? Co, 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 chuja. Jutro jest kurwa, kurwa. Kanie z rambutanami. No, a ja bo Bajer się mówi, że Bajer, bo...
Yy, Acapulco.